Jest coś niesamowicie satysfakcjonującego w przechodzeniu gry na sto procent. To, że wyciskasz z gry wszystko, co się da, dodatkowo zdobywając osiągnięcia lub trofea, w zależności na jakiej platformie grasz, daje super frajdę. Sam pamiętam, jak wiele zabawy miałem maksując Batmana Arkham City. Mimo że pod koniec zbierania znajdziek byłem wręcz poirytowany, to jednak gdy zobaczyłem licznik na pasku informujący o zdobyciu stu procent, czułem satysfakcję i spełnienie. Niestety gry są coraz dłuższe, zwłaszcza seria Assassin's Creed. Te gry zatraciły balans i są tak piekielnie długie, że szczerze mówiąc przerażają mnie. Naprawdę, gdy tylko deweloper porównuje wielkość swojej gry i mówi, że ta jest podobna lub większa od mapy Assassin's Creed Odyssey, to już wiem, że prawdopodobnie nigdy nie zagram w ten tytuł, bo nie chcę się zestarzeć, a potem zanudzić na śmierć przy maksowaniu takiej gry. Serio. Dlatego też często zdarza mi się szukać prostych gier do zrobienia na sto procent. Takim sposobem mam już kilkadziesiąt wymaksowanych gier na profilu Steam. Niektóre tytuły z mojej biblioteki wciąż czekają na wymaksowanie. Inne, cóż, nigdy nie zostaną wymaksowane, zwłaszcza Payday dwa albo gry Paradoksu. Jest też kilka powodów do dumy, jak wymaksowany Wiedźmin trzy, Batman Arkham Asylum, remake pierwszej Mafii, ale jest też kilka tytułów, które są dużo krótsze i mniej wymagające, ale wciąż fajne. I nie jest to My Name is Mayo, gdzie tylko musisz kliknąć na ekran słoik majonezu. Z radością przedstawiam cztery ciekawe tytuły, które nie dość, że łatwo i szybko wymaksujesz na sto procent, to jeszcze będziesz się przy tym dobrze bawić. Pierwszym tytułem wartym pokazania jest mała produkcja orbt X L. To prosta i przyjemna gra, w której grając planetą musisz omijać asteroidy i inne ciała niebieskie. Oczywiście z każdym zdobytym punktem jest coraz trudniej. Niektóre asteroidy są większe od reszty. Obiekty różnią się też prędkością, a w zależności od typu asteroidy zostawiają czarne dziury, w które można wlecieć i stracić życie. Gra jest banalnie prosta. Osiągnięcia też takie są. Wymagają po prostu zakupu wszystkich skórek do planety. Te kupuje się za zdobyte punkty, które zdobędziesz podczas grania. Jest też kilka osiągnięć, które wymagają zdobycia określonej liczby punktów w danej rozgrywce. Te są trochę wymagające, ale po chwili wprawy da się je zdobyć, dzięki temu mamy też masę satysfakcji. Sama gra ma przyjemną szatę graficzną i ścieżkę dźwiękową, która pozwala ci się wbić w rytm i zacząć omijanie przeszkód. Na plus wychodzi też cena. Gra kosztuje cztery złote pięćdziesiąt dziewięć groszy, bez promocji, więc nie jest to duża inwestycja, co jest dobrą rzeczą, patrząc na to, że sama gra jest do wymaksowania w około godzinę. Kolejną grą na liście jest Human Powered Spacecraft. To prosty kliker, w którym wcielasz się w jednego z załogantów statku kosmicznego, który uległ uszkodzeniu i by go naprawić, komputer pokładowy zmusza cię do jeżdżenia na rowerze. Dzięki temu zbierasz pierwszą energię, którą możesz wydać na tlen lub ulepszenia, które wkrótce sprawią, że nie będziesz już musiał pracować, a zaoszczędzoną energię wydasz na rdzenie do silnika odrzutowego, który pomoże ci się wydostać z galaktyki i znaleźć planetę do skolonizowania. Podczas swojej przygody natrafisz na asteroidy, które zabiorą ci całą energię przy uderzeniu. Przez to będziesz musiał działać szybko odnośnie ładowania rdzenia silnika. Okazjonalnie zaczepi cię kosmiczna ośmiornica, która wyssie z ciebie całą energię, dopóki nie zrzucisz jej laserem.
Cóż, to najbardziej prymitywna gra, jaka będzie w tym odcinku, ale też w tej prostocie tkwi urok, głównie dzięki pixelartowej grafice i ścieżce dźwiękowej. Zresztą sami posłuchajcie. Jeśli chodzi o osiągnięcia w tej grze, to te też są banalnie proste. Wymagają po prostu ukończenia trybu fabularnego i zdobycia wszystkich ulepszeń statku. Po tym możesz śmiało się cieszyć wszystkimi osiągnięciami na koncie Steam. Podsumowując, ten tytuł to bardzo przyjemna gierka na około godzinkę. Nie jest w żadnym aspekcie przełomowa, ale humor zawarty w fabule, jak i sama rozgrywka powodują, że nie żałuję w żaden sposób spędzonego w niej czasu. Fajna jest też cena, trzy złote pięćdziesiąt dziewięć groszy, brzmi całkiem przekonująco, żeby ten tytuł ograć i sprawić, by gra zasiliła twoją gablotę perfekcjonisty na koncie Steam. Teraz czas na wątek polski i to bardzo ciekawy, bo to zdecydowanie najzabawniejsza gra w tym zestawieniu. Gra, w której zbierasz diablice do haremu i oferując im kawę oraz naleśniki, przekonujesz je, by porzuciły ciepłe piekło i wyruszyły do twojego domu. Mowa oczywiście o Helltaker, małej gierce z Polski, która dzięki swojej tematyce i wyglądzie postaci podbiła serca użytkowników na całym świecie. Fakt, że gra jest za darmo i można pobrać ją w każdej chwili przez Steam, też wpłynął na popularność tego tytułu. Dodatkowo masz opcję kupienia przepisu na naleśniki i artbooka od twórców za kilkadziesiąt złotych. Jest to całkowicie opcjonalne, ale wymagane, jeśli chcesz zrobić naprawdę dobre naleśniki. Sama gra składa się z serii map łamigłówek, gdzie musisz przy ograniczonej liczbie ruchów dotrzeć do diablicy, która skrywa się na drugim końcu mapy. Gdy już tam docierasz, rozmawiasz z nią i poprzez dialog możesz ją przekonać, żeby dołączyła do twojego haremu. Jako miłośnik naleśników w pełni rozumiem tę diablicę. Sam bym poszedł za każdym, kto by mi zaoferował naprawdę dobre naleśniki. Poza dobrym humorem i fajną estetyką, gra ma też przyjemny soundtrack, który nie przeszkadza w graniu i wbija w rytm przygody. Masz też możliwość starcia z bossem, który stestuje twoją zręczność i pewnie kilka razy cię wkurzy. A gdy już przejdziesz grę, dostajesz nagrodę ostateczną. Możesz dzielić się naleśnikami z każdą z diablic, nawet z policją. Zdecydowanie polecam tą grę do wypróbowania. Nie jest przesadnie skomplikowana. Gdyby zresztą sprawiła ci kłopot, to masz dużo solucji, jak przejść dane poziomy. Jedyne, co może sprawić ci jakikolwiek kłopot, to walka z bossem. Ta jest dość upierdliwa i prawdopodobnie czeka cię kilka prób, zanim ją przejdziesz, ale warto. Osiągnięcia też są łatwe do zdobycia i biorąc pod uwagę fakt, że spędzisz na tej grze około dwie godziny, to warto poświęcić jeden wieczór dla tego nietypowego, ale dziwnie odświeżającego doświadczenia. Ostatnią dzisiaj grą będzie istna perełka. Naprawdę, ta gra urzekła mnie. Gdy tylko ją zobaczyłem jako duży fan LEGO, nie tylko w postaci klocków, ale też w postaci gier, wiedziałem, że muszę ją kupić. lego Builders Journey to bardzo artystyczna gra z zagadkami logicznymi. Gra opowiada o przygodzie ojca i syna, którzy przeżywają wspólnie miłe chwile, do czasu aż się rozstają i muszą się wzajemnie odnaleźć.
W grze zdarza ci się budować mini budowle czy pojazdy, ale też rozwiązywać łamigłówki z maszynami albo tworzyć drogę do innego końca mapy. Z czasem pomagać ci będzie mini robot dający ci potrzebne klocki do budowania tras i dbający o ciebie, gdy szukasz ojca. Gra, podobnie jak Helltaker, wymaga od ciebie główkowania, ale zagadki są tutaj dużo prostsze niż te w Helltakerze i nie ogranicza cię dana liczba ruchów. Możesz śmiało zrobić proste i schludne rozwiązanie danej trasy, ale też sprawić, by była bardzo pokrętna i skomplikowana, albo jak u mnie po prostu brzydka. Do tej przyjemnej rozgrywki idealnie pasuje kojąca ścieżka dźwiękowa rodem z Minecrafta, która sprawia, że w pełni się wyciszasz. To gra, gdy chcesz się skupić i oczyścić z negatywnych emocji i rzucić się w wir rozwiązywania zagadek i podziwiania pięknej grafiki, przy okazji słuchając muzyki i rozpoznając klocki, które układałeś w dzieciństwie. Samo to powoduje dużo wspomnień i nie mogę się nie uśmiechać, gdy myślę o tym tytule. Gra starczy na około dwie godziny. Jest też dodatkowy tryb budowania, ale jeśli mam być szczery, to jest on bardzo słaby. Ograniczona liczba klocków i trochę toporne sterowanie nie pomaga. Na szczęście osiągnięcia nie wymagają gry w ten tryb i wszystkie trofea zdobędziesz po prostu spokojnie, przechodząc tryb fabularny i poznając przygodę ojca i syna. To bardzo piękna gra. Mogę ją śmiało polecić. Radzę przed zakupem dodać ją do listy życzeń. Gra bez promocji kosztuje prawie siedemdziesiąt złotych. Na szczęście często wypadają wyprzedaże na ten tytuł i możesz go zdobyć dużo taniej. Kończąc ten materiał, mam nadzieję, że przynajmniej jeden z tych tytułów zachęci Ci do wypróbowania i zdobycia osiągnięć. Jako miłośnik zdobywania stu procent w grach chętnie też poznam Twoje propozycje. Być może masz jakąś ciekawą grę do zaproponowania. Z mojej strony to tyle. Życzę miłego dnia.